Witam, widzowie, w najbliższym czasie czeka was mój powrót, będzie zadymka, ale proszę was o udostępnienie mojego nawias chujowego nawias kanału. Udostępnijcie każdemu, nie pożałuję, bo grunt to dobra zabawa, a na moim anale go nie zabraknie. W przeciągu maks miesiąca zaczną się pojawiać filmy, już szykuję coś dużego. Będzie pok C z AMP jak nigdy, serio. Nie zapomnijcie o jebaniu disa, kochani.